Co to jest za osoba, którą po angielsku nazywa się people pleaser? Po polsku moglibyśmy taką osobę nazwać zadowalaczem. Chodzi o to, że są pewne uwarunkowania, które sprawiają, że obecne już w dzieciństwie, które sprawiają, że człowiek nie wierzy, że może być adresatem bezwarunkowej miłości. Jeżeli jesteś istotą nadwrażliwą, to wystarczy tak naprawdę, że przydarzyła ci się jakaś trauma związana z tym, że troszczyłeś się, próbowałeś zrobić coś dobrego, a zostało to obrócone niejako przeciwko tobie. Że stało się coś, co ciebie straumatyzowało w zakresie bycia dobrą osobą. Dzielenia się tym, kim jesteś. Dzielenia się najlepiej jak umiesz swoją miłością i troską. Jeżeli nie jest dla ciebie w pełni jasne to, o czym mówię, to pozwól, że podzielę się z tobą przykładem, który dotyczył mojego osobistego doświadczenia. Na moje szczęście nie nabyłam trwałego uwarunkowania, które sprawiłoby, że miałabym mocne cechy tego właśnie people pleasera, ale miałam takie doświadczenie. Kiedy byłam dziewczynką, może sześcio, może siedmioletnią, i mój młodszy braciszek topił się. Byliśmy oboje przy jeziorze i rodzice znajdowali się gdzieś dalej na kocu. No, nie był to odcinek w zasięgu zawołania ich, wezwania kogoś, kto mógłby cię usłyszeć. I wtedy mój tata zareagował z poziomu swojej własnej frustracji. Czyli nakrzyczał na mnie, że pobiegłam, a w takich sytuacjach powinno być oczywiste, że wołam kogoś, kto był na brzegu. Powinnam sama mu pomóc i tak dalej, i tak dalej. I ta jedna trauma wystarczyła, żeby ukształtować we mnie przekonanie na jakiś czas, zanim je odnalazłam i uzdrowiłam, że coś jest ze mną nie tak, że o mało co mój brat przeze mnie nie utonął. I ponieważ to przekonanie spadło na poziom podświadomy i było efektem traumy, za czym poszło również wyparcie tego, niechęć do zajrzenia tam. Oczywiście pamiętam, jak bardzo płakałam, jak zanosiłam się płaczem, podczas gdy realnie problemem był mój brat, a nie ja, więc to on był z tej wody wyciągnięty, złapany za nogi i faktycznie jakieś niesamowite ilości wody się z niego wylewały. On wykrztuszał to i ostatecznie wszystko było okej, ale to zdarzenie tak mnie naznaczyło, że zostawiło trwałe ślady. Po pierwsze, zakodowałam sobie, że jest ze mną wszystko w porządku tylko wtedy, kiedy się troszczę o innych i poświęcam dla nich, a i to jeszcze nie wiadomo, czy wystarczy. A po drugie, Nie śmiałam kwestionować w sytuacjach, które sobie przypominam, postępowania ludzi, którzy wobec mnie byli nie w porządku, którzy przekraczali moje granice. Ponieważ właśnie wtedy ten wdruk powodował, że ja uznawałam to za normalne. Bo uznałam w całości, że ze mną jest coś nie tak, że ja zrobiłam coś bardzo, bardzo złego. Chociaż przecież tak naprawdę troszczyłam się. Byłam też tylko małym dzieckiem, które zrobiło wszystko najlepiej jak mogło, a już na pewno jego intencje były absolutnie czyste. Widzicie, tak to często bywa z ludźmi. A ponieważ bardzo dużo pracuję z ludźmi, to wiem na pewno, że każdy z nas ma tego rodzaju traumy. Tak więc masz jej także i ty. A mówię o tym dlatego, że warto sobie przypomnieć. Warto taką traumę zobaczyć i przywołać, bo, bo za nią może kryć się doświadczenie, że tak jak się troszczę, to jest za mało i że ogólnie coś jest ze mną nie tak, bo nie widzę czegoś, co powinnam zobaczyć i na dodatek przyzwolenie, że inna osoba może odreagować na mnie swoje negatywne emocje, przekroczyć, jak w tym przypadku, moje granice, nie zważać na moje uczucia. Więc to rdzenne przekonanie w tobie powoduje, że ty możesz stać się ofiarą narcystycznego zawłaszczenia. Ponieważ narcyzi bardzo biegle odczytują takie predyspozycje. Wszystkie te tańce, gry, zachowania ofiar, people pleaserów lub codependent, jak to się inaczej mówi, i narcyzów, są naprawdę szyte na miarę. To jest po prostu perfekcyjnie dostosowane do siebie. Dlatego ty nie możesz zmienić tamtej osoby. Nie masz żadnego wpływu na jej wybory, na jej gry, zachowania. Kolejną cechą diagnostyczną jest neurotyczny poziom naiwności. Jeżeli masz zwyczaj tłumaczenia innych z ich błędów, w gruncie rzeczy ten neurotyczny poziom naiwności służy właśnie temu, żeby uniknąć dotknięcia bolesnych traum, bolesnych uczuć, którym w tym przypadku będzie rozczarowanie, to będziesz tłumaczyć partnera z tego, co robi. Dlaczego to robi? Nakrzyczał na ciebie i zwyzywał cię, przyczepił się o jakąś głupotę, zupełnie błahą sprawę i zrobił z tego awanturę, a ty po tym, jak ochłoniesz, powiesz sobie, no tak, ale on miał trudne dzieciństwo.
No bo przecież to, no bo przecież tamto. Partnerka cię okradła, a ty powiesz, no, ale w gruncie rzeczy ona mi powiedziała, że myślała, że może wziąć te pieniądze, bo ja jej obiecałem, to nie jest tak dosłownie, to nie do końca jest kradzież. I to prowadzi cię do nienazywania rzeczy po imieniu i daje kolejne punkty w grze narcyzowi. Gdyż nieświadomie przyjąłeś założenie, że miłość łączy się z bólem. Czy twoi rodzice kłócili się przy tobie? Czy byłeś świadkiem płaczu, cierpienia, a potem powrotu do siebie i przytulania? To również cecha, która wytwarza w nas właśnie to przekonanie, że miłość łączy się z bólem. Pamiętaj proszę, że o traumie decyduje doświadczenie tej chwili, w której się ona zdarza i tak jak ją pamiętasz. I że nie ma możliwości stwierdzić obiektywnie, czy to jest poważna trauma. Nie decyduje to, jak obiektywnie mogła być ona nazwana, lecz to, jak subiektywnie tego doświadczyłeś. Kiedy byłam na treningu u Jima Harta, treningu neurofeedbacku, to Jim opowiedział a propos tej subiektywnej mocy traumy, tym subiektywnym kryterium, według którego należy traumę oceniać i wartościować, opowiedział historię pewnej dziewczyny, która brała udział w jego treningu, a która była molestowana i doświadczyła czegoś, co ze zdroworozsądkowego punktu widzenia nie było jakimś strasznym molestowaniem. Tej dziewczynce przydarzyło się coś, kiedy miała może jedenaście, może dwanaście lat. Była ze swoim kuzynem w lesie, na jagodach i ten kuzyn nagle podszedł do niej z tyłu i złapał ją za biust. I dla niej to była tak straszna trauma, która ją tak mocno naznaczyła, że ona, trafiwszy na ten trening w wieku czterdziestu paru lat, nigdy nie wybrała związać się z mężczyzną. I takich przykładów zranienia, wydawałoby się stosunkowo banalnych, jest wiele. Nie bagatelizuj zatem zdarzenia tylko dlatego, że teraz, z perspektywy dorosłej osoby, która słyszała i czytała w gazetach o różnych strasznych zdarzeniach, to właściwie jest nic takiego. Tak, bo w innych rodzinach te dzieci się bije i maltretuje, a noże latają w powietrzu i ludzie są wyrzucani przez okna. Natomiast u ciebie, no cóż, tylko czasem się wieczorem rodzice pokłócili. To niekoniecznie oznacza, że jesteś osobą wolną od traumy i że to doświadczenie na ciebie nie wywarło wielkiego wpływu.
Nawet jeżeli kiedyś stało się tak, że miłość połączyłeś z bólem, wybierasz, że miłość to wspierające, pełne akceptacji, afektywnie oddane uczucie, które jest łagodne, spokojne, cierpliwe. I jak to możesz przeczytać o miłości w pięknym tekście apostoła Pawła do Koryntian. A teraz jeszcze inny temat. Są w psychologii takie określenia jak wewnątrz i zewnątrz sterowny. Ludzie wewnątrz sterowni, a do takich należą narcyzi. Uwaga, bo to jest kolejna cecha, która sprawia, że łatwo im manipulować innymi ludźmi. Ludzie zewnątrz sterowni, do których często zaliczają się zadowalacze, potrzebują ciągle wsparcia z zewnątrz lub dowodów z zewnątrz i autorytetu zewnętrznego. Są generalnie rzecz biorąc bardzo podatni na wpływy. Rzadko kiedy spoczywają w sobie i polegają tylko i wyłącznie na sobie w kwestii tego, co mówi im wewnętrzne odczucie. A więc receptą na to jest oczywiście nauczyć się polegać na sobie i na tym, co czujesz. Bo tam jest to wszystko, co ja wiem. Choć twój umysł ci powie, a co, jeśli się mylisz? A co, jeśli się mylisz? Co, jeśli błądzisz? A co, jeśli zrobisz coś, co przyniesie fatalne w skutkach decyzje? Inaczej się nie nauczysz. Musisz zacząć od małych rzeczy, podejmując małe decyzje, ale polegając tylko i wyłącznie na swoim czuciu i na tym, co w danym tu i teraz ci pasuje. Bo inaczej nie nauczysz się wiedzieć, co jest okej dla ciebie, a co nie jest w każdym tu i teraz. A nie mieć jakieś założenia i podejmować decyzje na podstawie nieświadomych impulsów. Okej, umiejętność powiedzenia nie. Zwłaszcza w sytuacji, gdy ktoś ci coś zarzuca, wini cię za coś, zmusza cię do tłumaczenia się. I dochodzi poczucie winy za to, że nie umiesz mówić nie. Znowu błędne koło. Powiedz nie, zaryzykuj. Niech boli, niech się wali. Ty po prostu powiedz nie. Nawiasem mówiąc, jest to jeden z niezawodnych sposobów zdiagnozowania narcystycznej osoby w twoim otoczeniu. Ty wiesz na jakimś poziomie i czujesz, że coś tu jest nie tak, że to nie jest okej, ale nie robisz z tym nic. Nie wiem, ile kobiet poznałam, które w ten sposób uprawiały z narcyzem jego gry. Mało tego, które zachodziły z nim w ciążę, nie umiejąc jednoznacznie, wyraźnie określić swoich granic.
Wykorzystano wówczas to, że były pijane albo że chcą być po prostu miłe. Jeżeli czujesz, że ktoś przekracza twoje granice, a to jest tak jak trauma, totalnie subiektywne. Tu i teraz jest ten moment, w którym czujesz, że twoja granica jest właśnie naruszana. To powiedz nie. Możesz powiedzieć nie wprost, albo możesz wyjść z tej sytuacji, zrezygnować z brania udziału w cudzej grze. Wolno ci. Następną cechą jest dawanie komuś uwagi, tylko dlatego, że on bierze twoją uwagę. Dajesz komuś uwagę, bo on chce twojej uwagi. Automatyczne dawanie uwagi komuś, tylko dlatego, że on tego chce. Automatyczne dawanie uwagi komuś, tylko dlatego, że on tego chce. Dajesz uwagę, bo ktoś ją bierze. Nie odwrotnie. To znaczy, nie zadajesz pytania, czy ty chcesz ją dać. Tylko dlatego, że ktoś przyszedł. Ty natychmiast dajesz tą uwagę. Tu jest wielka lekcja do odrobienia. Bo może nie wiesz, ale to jest twoja uwaga, twoja energia. I one są najcenniejszym, co masz. To jest twój kapitał. I na tym możesz góry przenosić. Nie ma nic cenniejszego we wszechświecie niż twoja, właśnie twoja uwaga. O tą twoją uwagę toczy się cała gra. I dysponowanie uwagą może ci się opłacić w całej rozciągłości twojego istnienia. We wszystkich możliwych wersjach ciebie, wymiarach, opcjach do zrealizowania. Możesz sobie wybierać, czemu dajesz uwagę. Kolejna, inna ważna umiejętność. Pytanie, czy i jak i kiedy stawiasz granice. Obserwuj bardzo uważnie, kiedy one są przekraczane. W każdej sytuacji obserwuj, jak się ma twoje ciało, co ono tobie mówi. I wiedz, że postawienie przez ciebie granic z początku może wywołać ostry atak, nieadekwatną reakcję. W zdrowej sytuacji masz prawo w dowolnym momencie powiedzieć nie. To jest idealna sytuacja, że zupełnie w stopniu zerowym obchodzi cię, co na to ktokolwiek. Ty dbasz o czystość swojej intencji, dbasz o swoje kompetencje i o to, aby robić w danym tu i teraz najlepiej, jak potrafisz. I tak też właśnie działasz. I tyle. To wszystko. Oceniają cię co najwyżej tam, u góry.
Odpowiadasz przed wyższym ja, przed Bogiem, przed samym sobą, przed wszechświatem. Nie odpowiadasz przed nikim, kto jest z tobą w relacji horyzontalnej i emocjonalnej. A twoje nie, tak jak twoje tak, oznacza, że masz źródło informacji, z którego umiesz czerpać. I to tyle. To wszystko, a ty po prostu wybierz, czy twoje źródło jest w tobie. Możesz sobie tak wybrać. A na tym eksperymencie umieszczania źródła sterowności na zewnątrz musisz się zawieść, aż zrozumiesz, że nie ma innych. Więc tylko wtedy, kiedy umieścisz źródło swojego dobrego samopoczucia, tu i teraz, w środku, tutaj, w sobie i tylko w sobie, wówczas z lekkością będziesz mówić nie. Jak i tak samo mówić tak. Ty już wiesz, co jest dla ciebie dobre. Masz to wszystko w sobie w środku. Jeżeli nie czujesz się z czymś okej, to jedynym, co masz do zrobienia, jest zatroszczyć się o siebie i być pewnym, że w ten sposób zrobisz dobrze także dla innych. I zaczynasz być wdzięczny tym trudnym innym, bo w ten sposób uczysz się sama o siebie dbać. Ale jeśli ty nie chcesz chronić siebie, dbać o siebie, nie dziw się, że nie robią tego inni. Jeżeli jeszcze nie jest dla ciebie priorytetem twój własny dobrostan. Nie dziw się, że jest was do tego dwoje lub więcej, abyś mógł, mogła odebrać tę lekcję. Lekcję bycia w harmonii ze sobą i zbawiania jedynego wszechświata, który masz do zbawienia, siebie. Na pewno masz już swoją życiową listę. Kiedy pojawią się na twojej drodze takie sytuacje, w których wiesz, że za chwilę się znowu zirytujesz. Po pierwsze, gdy pojawią się negatywne uczucia, negatywne emocje, kiedy rozumiesz już, jak możesz zapętlić się w słowach, zamiast reagować natychmiast, najpierw weź oddech i zwróć się do siebie. Zostań w sobie. Później przez kilka minut patrz uważnie, w czym bierzesz udział. On powiedział lub zrobił. Na to ona zareagowała tak. Pozwól sobie myśleć o tym w trzeciej osobie. Dajmy na to, Jim powiedział, jak mogłaś znowu zapomnieć o tym, żeby przynieść do domu chleb?
A na to Mary powiedziała: ależ przecież nic nie mówiłeś, że mam kupić chleb. Zobacz, co tu się wydarzyło. I zapytaj w takiej scenie, w swojej mentalnej przestrzeni, wyimaginowaną osobę, autorytet w swojej głowie, reprezentujący osobę, która mogłaby być bardzo racjonalna i obiektywna, co o tym sądzi. Naucz się tej techniki, bo ona bardzo cię przybliży do wytworzenia zdrowej podosobowości opiekującego się tobą rodzica wewnętrznego. Pracuj nad obserwatorem. Postaw sobie takie zadanie, aby wykształcić silnego obserwatora. Za którymś razem okaże się to zupełnie naturalne. Zachowasz spokój, poczujesz równowagę, bez wysiłku i będziesz z siebie zadowolona, jak nigdy dotąd. I wtedy zobaczysz, że z twoim partnerem to nie ma nic wspólnego i że jedyna osoba, o którą masz się troszczyć, to właśnie ty. I już nie ma znaczenia nawet to, jak on zareaguje. Tylko patrz w siebie, a odpowiedź przyjdzie sama. Bez znaczenia, jaką rolę ci w tym spektaklu wyznaczono. Jak bardzo wielkim kiedyś był on dramatem. Teraz pozostajesz ty i twoje czucie. I twoja odwaga zobaczenia, jak jest. Drugi człowiek nie ma z tym nic wspólnego, ale może okazać się dla ciebie katalizatorem zmiany. Bardzo szybkim narzędziem wewnętrznego mistrzostwa, kiedy jesteś przestrzenią, w której właśnie on się wydarza. Nie ma znaczenia nawet to, czego on od ciebie chce. Daj mu się wypowiedzieć. Na koniec zobaczysz, że to wszystko było o tobie. Lekcja za lekcją. W obecności dawaj z siebie wszystko, co masz. Zarzuć zupełnie bawienie się w oczekiwania i własne gry. Zadawaj sobie tylko pytanie, okej, co ja tu właściwie robię? Po co tu jestem? Pilnuj, jak nic innego, pozostania w kontakcie z własnymi uczuciami. I pamiętaj, najpierw jest troska o siebie, potem o innych. Powiedz sobie, że nawet jeżeli ktoś zarzuca ci straszne rzeczy, to ty jesteś winny tylko wtedy, kiedy we własnej świadomości naprawdę w to uwierzysz, że taki jesteś. Okaże się, że twoim jedynym wrogiem był twój własny lęk, że ktoś udowodni ci, że coś z tobą może być nie tak. Dziękuję za uwagę. Mam szczerze nadzieję spotkać się z tobą w pełni twojej wolności, jasności i radości. W przestrzeni, do której nie ma dostępu głos żadnego zewnętrznego krytyka, ani nawet głos twojego własnego systemu ego. To jest możliwe i ty jesteś właśnie na drodze do tego. Dziękuję.